Na tym filmie pokażę, jak zainstalować portfel kryptowalutowy Trust Wallet. To jest system Android, ale w Apple Store na pewno instalacja będzie przebiegać yy, podobnie. Więc tak, na początek wchodzimy w sklep Play. Tu wyszukujemy naszą aplikację Trust Wallet. I jak widzimy tą niebieską tarczę, to z prawej strony klikamy zainstaluj. Teraz trzeba poczekać, aż aplikacja się zainstaluje. Jeśli widzimy przycisk podświetlony na niebiesko, akurat u mnie otwórz, no to otwieramy aplikację. I tu mamy dwie opcje. Stwórz nowy portfel lub mam nowy portfel. Jeśli mamy swój portfel i mamy dwanaście słów kluczowych, no to klikamy drugą opcję, a w tym przypadku chcemy stworzyć całkowicie nowy portfel, czyli klikam opcję pierwszą. Tu ustalamy nasz kod dostępu. On się składa z sześciu cyfr. Ten kod raczej staramy się zapamiętać. Jeśli zapomnimy, to będzie trzeba portfel odtwarzać właśnie z dwunastu słów kluczowych. Ja teraz ustalę kod. Tu mamy logowanie biometryczne, czyli na odcisk palca lub twarzy. Ja na razie nie będę tego programował. I w tym momencie już mamy swój portfel, tylko nie mamy jeszcze dwunastu słów kluczowych, żeby w razie czego portfel móc, móc odtworzyć na innym urządzeniu. Co jest bardzo ważne, bo jak zgubimy telefon, to stracimy dostęp do naszych środków. Tutaj klikam na razie pomiń, bo nie, nie kupujemy krypto przez portfel, tylko w inny sposób. I mamy nasz portfel. W pierwszej kolejności, zanim cokolwiek na nim zrobimy, to właśnie musimy ustawić, odtworzyć sobie dwanaście słów kluczowych i zapisać je najlepiej na kartce papieru. W tym celu klikamy na samej górze na napis portfel główny. Z prawej strony mamy takie trzy kropki, klikamy na te trzy kropki i teraz, jak widzimy, mamy dwie opcje: Google Drive albo ręczne. Klikamy na to ręczne.
Tu te dwie opcje trzeba zaznaczyć. Klikamy kontynuuj. I może Wy tego teraz nie widzicie, ale ja już widzę sekretną frazę składającą się z dwunastu słów. Ja je spiszę na kartce, bo będą one potrzebne później w razie odtworzenia portfela, ale też w tym momencie, jak klikniemy kontynuuj, to ta fraza będzie potrzebna, <clears throat> żeby potwierdzić, że ją spisaliśmy. Ja już spisałem sobie te słowa na kartce. Pamiętajcie, nigdy nie zapisujcie w telefonie. Nie róbcie zdjęć tych słów, tylko zawsze gdzieś na zewnątrz, najlepiej właśnie ręcznie przepisać te słowa. I teraz wybieramy, potwierdzamy, że już mamy te słowa, czyli trzeba wybrać słowo pierwsze, słowo czwarte, słowo siódme, słowo dziesiąte. Wybieram słowa zgodnie z tym, co zapisałem na kartce. I jeśli już wybrałem słowa, to potwierdzam. W tym momencie, jak widzicie, mamy już zabezpieczony portfel. Funkcja dwunastu słów kluczowych jest aktywna, więc nasz portfel będzie bezpieczny. Wracamy teraz do portfela głównego i ustalamy sobie, jakie chcemy mieć kryptowaluty. Czyli w tym celu klikam zarządzanie krypto. I tutaj, jak widzicie, możemy sobie włączyć, wyłączyć odpowiednie kryptowaluty. Ja Wam pokażę na takich kryptowalutach, które używamy w naszym projekcie, więc możemy używać w naszym projekcie pierwszą opcję Bitcoin. Używamy też B N B Smart Chain. Używamy U S D C albo U S D T, więc tu sobie możemy wyszukać sieć B N B Smart Chain i wpisać U S D C. I szukamy U S D C, który się nazywa U S D Coin. Czyli to jest ta opcja, którą teraz zaznaczę. Jeszcze możemy sobie włączyć U S D T. Akurat operuję na sieci B N B Smart Chain, ponieważ przesył w tych sieciach jest najtańszy.
I włączam też sobie U S D T. Jak widzicie, te waluty nam się już pojawiły. Jeszcze Wam pokażę, jak ustawić naszą kryptowalutę z projektu Q L G. W tym celu potrzebny nam jest adres smart kontraktu, który udostępniam i który trzeba będzie wkleić w odpowiednie miejsce. Ja go tutaj sobie wcześniej przygotowałem w notatniku, więc ja sobie go skopiuję z notatnika. To jest ten adres. Przytrzymuję i kopiuję. Przechodzę z powrotem do portfela. W celu ustawienia naszej kryptowaluty Q L G klikam zarządzanie krypto i w prawym górnym rogu mamy taki plusik. Klikam na ten plusik. Tu gdzie piszę sieć, to klikam na ten Ethereum i zmieniam na B N B Smart Chain, czyli na tą drugą. I teraz klikam wklej. Jak widzicie, pojawił nam się automatycznie Q L G, czyli Qlogos Token, i klikamy tylko importuj. I już mamy naszą walutę Q L G. Żeby odszukać, y, nasz adres portfela Q L G, to klikamy właśnie na walutę Q L G i klikamy odbierz. I tutaj mamy, y, kod Q R, poniżej mamy nasz adres portfela i mamy opcję kopiuj, czyli kopiujemy tylko sam ten tekst albo udostępnij. Możemy wtedy udostępnić kod, y, Q R razem z, z tym tekstem. I tak się odbiera, y, kryptowalutę. Jeśli chcemy wysłać, to po prostu klikamy wyślij. No i tu jest opcja, że wklejamy portfel osoby, do której chcemy wysłać. Wpisujemy ilość Q L G i potwierdzamy. Oczywiście, żeby wysyłać Q L G, potrzebna nam jest kryptowaluta <clears throat> na opłatę przesyłową, czyli tutaj akurat mamy na drugiej pozycji, y, waluta B N B. To są jakieś, przy każdym, y, przy każdym wysłaniu waluty to są jakieś, y, drobne kwoty typu jeden, dwa, trzy centy. Także to jest bardzo mało. Teraz tak, jeśli chcemy wysłać na przykład <clears throat> walutę U S D C, żeby opłacić na przykład szkolenia, to klikamy w U S D C. Adres, y, portfela docelowego, y, wcześniej sobie kopiujemy do pamięci. Klikamy wyślij i na takiej zasadzie robimy, że tutaj klikamy wklej, ilość U S D C i wysyłamy. I tutaj, podobnie jak z Q L G, potrzebujemy troszeczkę tej waluty B N B.
Także mam nadzieję, że już wiecie, jak założyć portfel kryptowalutowy i że nie będzie to dla Was jakiś większy problem.